Gość Studia Bałtyk.
jedenaście minut po godzinie ósmej. Przemysław Dawid, dyrektor Szpitala Powiatowego w Białogardzie w naszym studiu. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, o szpitalu w Białogardzie od jakiegoś czasu sporo mówimy, a mówimy dlatego, że placówka stara się poradzić sobie z czternastomilionowym zadłużeniem. Część tego zadłużenia to zadłużenie wymagalne. No i jest pomysł, pomysł polegający na swoistym hmm, skumulowaniu tego zadłużenia w innym kredycie. piętnaście milionów złotych, tyle chcecie pożyczyć, żeby spłacić to wcześniejsze zadłużenie,
Tak, na początku, ponieważ widzimy się po raz pierwszy z okazji Nowego Roku, chciałem życzyć wszystkim słuchaczom radia i pacjentom i pracownikom ochrony zdrowia wszystkiego dobrego w nowym roku i dużo zdrowia. Co do szpitala, to tak, faktycznie od trzech lat, jak jestem dyrektorem, prowadzimy ciągły proces restrukturyzacji tego szpitala poprzez całą strukturę medyczną, aż w tej chwili po, po, po tą część finansową. Między innymi jednym z elementów jest, to się tak powszechnie mówi, zrolowanie kredytów i zobowiązań, które mamy na dzisiaj, przełożenie tego na kredyt długoterminowy, który byłby tańszy w obsłudze niż dzisiaj te wszystkie postępowania komornicze, te wszystkie kredyty, które mamy. I to jest jeden z elementów, tak jak powiedziałem, procesu restrukturyzacji. Chcemy wziąć taki kredyt praktycznie w bieżącej działalności, tak jak już drugi rok w tej chwili, jak na tym etapie podsumowań poprzedniego roku dwa tysiące trzynastego widzimy, szpital w bieżącej działalności praktycznie jest w stanie się zbilansować. Jest kwestia tego zadłużenia, które było...
które się, mówiąc brzydko, za wami ciągnie.
Tak, który, który został wcześniej wygenerowany, no i obsługa jego jest dla nas zbyt uciążliwa.
Jeśli chodzi o tę obsługę, sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca złotych, tyle wynosić ma miesięczna rata, jeżeli szpital weźmie ten kredyt. Jaka będzie dla was oszczędność? To znaczy, czy jest pan w stanie powiedzieć, ile w tej chwili miesięcznie musicie płacić tym wszystkim komornikom, niekomornikom?
Znaczy ja powiem, mhm, ja powiem inaczej. W tamtym roku, bo za ten rok jeszcze do końca nie mam tych danych, ale za tamten rok obsługa kredytu i komornicy to było około dziewięćset tysięcy złotych w skali roku.
Więc ile zaoszczędzicie?
No na tych postępowaniach sądzę, że w tym w, w, w skali roku będzie to przynajmniej około sześćset tysięcy. Tylko na obsłudze jakby przez bank tego, tego zadłużenia. Także tutaj są to dość duże pieniądze, jeśli chodzi o, o szpital.
A jakie są gwarancje, panie dyrektorze, że te długi znów nie zaczną narastać? To znaczy sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca złotych miesięcznie to będzie ten kredyt poręczony hipotecznie wzięty, żeby spłacić te wcześniejsze zobowiązania. A czy jest gwarancja, że znów nie będzie takiej sytuacji, że zabraknie pieniędzy na składki do zusu i tak dalej, i tak dalej? Bo wiem, że w tej chwili też ubiegacie się o wsparcie z Urzędu Miasta w kwocie trzystu tysięcy złotych właśnie na te bieżące zobowiązania.
Znaczy tak, kwestia trzystu tysięcy złotych od miasta to jest raczej zabezpieczenie w tej chwili do, do momentu wzięcia kredytu i do um, takiego uzyskania tej płynności finansowej, której, którą chcielibyśmy uzyskać w szpitalu. Um, Na wszelki wypadek jakby rozmawialiśmy z miastem, żeby, żeby mieć gotówkę do, do momentu uzyskania kredytu i to jest jakby po to to, to zabezpieczenie. Co do spłat, no tak jak powiedziałem, szpital w bieżącej działalności jest w stanie się zbilansować z tego, co dzisiaj widzimy i jakby ten proces restrukturyzacji nie kończy się też na momencie zaciągnięcia kredytu. Dalej szpital będzie szukał czy szuka oszczędności, wiemy, w którą stronę chcemy iść, wiemy, jak chcemy rozwijać działalność. Tutaj mocno chcemy dalej stawiać na rehabilitację, bo to jest głównie element, w którym szpital się specjalizuje i dalej chce się w tym rozwijać. Myślimy też nad dalszym rozwojem opieki długoterminowej i, i psychiatrycznej. Także tutaj idziemy raczej w tym kierunku i to też również ma nam dać dochody. Z tego, co widzimy dzisiaj, jesteśmy w stanie bez większego problemu spłacać te raty i na bieżąco się bilansować, czyli uzyskać płynność finansową.
Jeśli chodzi o kredyt, panie dyrektorze, jeszcze jedna rzecz, ponieważ zabezpieczeniem tego kredytu ma być hipoteka na nieruchomości stanowiącej własność powiatu białogardzkiego. Stosowna uchwała zarządu powiatu już w tej sprawie jest. Chodzi o nieruchomość położoną przy ulicy Chopina, a więc Centrum Rehabilitacji.
Znaczy ogólnie y, są w tej chwili wyceniane budynki, które mają być przekazane do spółki, nowo powstałej spółki, y, w którą przekształci się szpital w Białogardzie. Tam ma być przekazany majątek. Ten majątek już w tej chwili za zgodą powiatu będzie obciążony hipoteką. Które to będą dokładnie budynki, to my jeszcze dzisiaj nie wiemy, dlatego że ogólnie w, mamy jakby zgodę na obciążenie hipoteką. Jeszcze dzisiaj nie jest to ustalone dokładnie, które, o których budynkach mowa.
Powiedział pan już o spółce. Mhm. W listopadzie dwa tysiące trzynastego roku głośna sesja Rady Powiatu. Wówczas ostateczna już zgoda na to, żeby szpital stał się spółką. Mowa o tym, że musi zostać opracowany statut spółki, muszą zostać wyłonione władze tej spółki i zostanie ona zarejestrowana w sądzie. Kiedy to nastąpi, kiedy szpital już faktycznie stanie się spółką?
Fizycznie wygląda to tak, że założyliśmy w tej chwili, że moment rejestracji nastąpi, czy moment złożenia dokumentów nastąpi w sytuacji, kiedy zdobędziemy kredyt, czyli chcielibyśmy najpierw dostać finansowanie, porozliczać kwestie zaległe z wierzycielami i zacząć przekształcać się w spółkę, złożyć dokumenty. Dokumenty są w tej chwili wszystkie gotowe, także jest to tylko tak naprawdę kwestia tego zabezpieczenia finansowego, które dałoby nam możliwość bezpiecznego rejestrowania już w tej chwili spółki.
Pa- przeciwnicy przekształcenia szpitala w spółkę mówią o tym, że pacjenci stracą. Wy przekonujecie, że nie stracą, może być dla niektórych lepiej. Lepiej dlaczego?
To znaczy tak, odpowiem w ten sposób. Często komercjalizacja jest mylona z prywatyzacją. Mamy złe doświadczenia w większości, może, może generalizuję, ale tutaj na tym terenie mamy złe doświadczenia ze szpitalami prywatnymi. I ludzie patrzą w ten sposób, że przekształcenie w spółkę wiąże się od razu z tym, że zacznie się oszczędzać w sposób niekontrolowany. Nie mamy takiego zamiaru. Spółka jak na razie z założeń właściciela powiatu idzie w stronę utrzymania pakietu większościowego, więc to nadal będzie spółka samorządowa. Nie widzę powodu, dla którego miałoby się coś zmieniać dla pacjentów. Raczej będziemy szli cały czas w stronę jakości, bo chcemy nadal podnosić, robić kolejne certyfikaty. Zatrudniamy też lekarzy specjalistów. W tej chwili wzmacniamy reumatologię po to, żeby ta jakość świadczeń rosła, nie malała. Także nie widzę tutaj żadnego powodu, dla którego mielibyśmy obniżać jakość świadczeń. Uważam, że
Ale to może nie jest kwestia jakości, ale przeciwnicy komercjalizacji mówią o tym, że preferowani będą ci pacjenci, którzy będą płacili za usługi oferowane przez szpital, dlatego że szpital jako spółka będzie mógł prowadzić działalność komercyjną w pewnych zakresach.
znaczy nie dlatego, że to nadal wynika z przepisów i kontraktów z Narodowym Funduszem Zdrowia. Nie wiem, dlaczego się tak utarło, że jeżeli to jest S P Z O S, to nie może prowadzić działalności gospodarczej, a spółka może prowadzić działalność gospodarczą. Jest to tak, że w zakresach, w których mamy podpisane umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, niezależnie od tego, czy jesteśmy S P Z O S-em, czy będziemy spółką, te zakresy są jakby zamknięte dla działalności komercyjnej przez podmiot, który podpisał umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Czyli mówiąc najprościej, nadal będą te wszystkie usługi świadczone bezpłatnie pacjentom.
Tak, oczywiście, że, oczywiście, że tak. To, co jest podpisane z Narodowym Funduszem Zdrowia, będzie nadal w zakresie świadczeń bezpłatnych dla pacjentów.
Panie dyrektorze, mówi się także o tym, że pewne ruchy kadrowe, być może niepokojące pacjentów, następują w szpitalu. Biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się ostatnio we Włocławku, no, pacjenci chcą mieć pewność, że mm, lekarze w szpitalu będą zawsze wtedy, kiedy będą potrzebni.
To znaczy, nie bardzo rozumiem ten niepokój, dlatego że Ja nie widzę w szpitalu jakichś zmian, które miałyby zagrażać w jakikolwiek sposób świadczeniom dla pacjentów. Wręcz przeciwnie. No, w tej chwili gazeta, jedna z gazet pisała wczoraj o tym, że odszedł jeden z lekarzy, ale zaraz po tym pisała, że przyszło kolejnych trzech, więc tutaj jakby nie widzę problemu. Szpital, w szpitalu chętnie pracują lekarze, mamy bardzo dobrych specjalistów. No i to jakby jest tylko moim zdaniem z korzyścią dla pacjentów, co widać, bo, bo tak naprawdę bardzo dużo tych pacjentów wraca do szpitala po jakimś czasie i, i cieszymy się z tego, że, że powiat, mieszkańcy powiatu białogardzkiego, świdwińskiego, bo tu jest głównie ten potencjał, również pacjenci z Koszalina, z Kołobrzegu widzą ten szpital i wybierają go jako miejsce leczenia.
Wybierają, ale czasami w kolejkach, jak we wszystkich placówkach, muszą poczekać. Na zakończenie, kiedy pan słyszy o tych pomysłach, które, pomysłach Ministerstwa Zdrowia, które mają skrócić kolejki, między innymi dodatkowe ubezpieczenia, między innymi elektroniczna rejestracja, to co pan sobie myśli? Dobre pomysły?
Wie pani co, ja jeszcze szczerze powiem tak do końca, ponieważ tych pomysłów jest dość dużo. Ja już słyszałem też na, na Forum Zdrowia w Warszawie kilkanaście innych pomysłów, które rzucił pan minister, wiceminister zdrowia, więc ja bym poczekał do momentu, kiedy zacznie się coś konkretyzować, bo na razie jest to gdybanie. Cieszę się, bo wiem, że do ministerstwa został zatrudniony człowiek, który jest fachowcem, o ile dobrze pamiętam, około dwóch tygodni temu, także mam nadzieję, że dalej znajdzie się jakieś rozwiązanie dla, dla pacjentów i wreszcie te kolejki będą krótsze, bo nam też na tym zależy, żeby pacjent nie czekał i, i wychodził z tego, z naszego szpitala czy z każdego innego zadowolony i zdrowy.
Konkrety mają pojawić się do końca pierwszego kwartału tego roku, bo tyle czasu dał premier ministrowi zdrowia Bartoszowi Arłukowiczowi, a więc pewnie jeszcze do tego tematu wrócimy. Tymczasem dziękuję. Przemysław Dawid, dyrektor Szpitala Powiatowego w Białogardzie, był moim i Państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.